Witam wszystkich widzów na moim kanale, mówi do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć z tej strony, a w tym filmie chciałem Wam powiedzieć, co lubię, a czego nie lubię. Możecie mi oczywiście zadawać pytania, za chwilę tylko się napiję trochę, bo sucho mam w gardle. Przepraszam Was, zimne dobre piwko, browarek jest zawsze dobry na noc. Oczywiście, moi kochani, nie lubię ludzi, którzy są nieuczciwi wobec siebie i wobec innych. Nie lubię ludzi niekulturalnych, ludzi chamskich, ludzi, którzy oczywiście e, mówią, że jesteście fajni, że ten kolegują się z wami, nie wiadomo co, a za chwilę za plecami was obgadują. Nie lubię takich ludzi. I nie lubię ludzi, którzy się spóźniają. Ja lubię być oczywiście człowiekiem, który jak się z kimś umówi, być punktualnym. Oczywiście zdarza mi się spóźnić <clears throat> o kilka minut, może tak być, ale ja w tym momencie jestem uczciwy, mówię tej osobie, z którą byłem umówiony, dlaczego się spóźniłem, jaka była przyczyna. Nie wymyślam bajki na poczekaniu, nie od razu ściemniam, nie okłamuję jej, tylko mówię uczciwie, przepraszam cię stary, to i to. I ta osoba wie, czy byłem w tym momencie uczciwy, czy nie. Tak, ee, tego nie lubię. A co lubię? No lubię, no lubię oglądać filmy, <clears throat> oczywiście słuchać muzykę, oglądać telewizję, pograć w gry czasami. Oczywiście lubię obrabiać zdjęcia, lubię tworzyć własną muzykę, miksować sety D J-skie jako amatorski D J, jako M C Dracula po amatorsku sobie po swojemu porymować. Oczywiście, bo każdy ma inny styl, inną zajawkę i oczywiście inne flow. A ja mam podobno dobre flow, <clears throat> ale nie lubię się chwalić, bo się może okazać, że nie potrafię rymować, więc nie będę mówił, że jestem już M C profesjonalnym, że jestem nie wiadomo kim. Nie udaję osoby, którą nie jestem, nie udaję kogoś innego, jestem sobą, e, lubię mówić prawdę, e, nie mówię i nie myślę czego innego jak większość ludzi. Wolę mieć więcej wrogów, a mniej przyjaciół. Mogę mieć jednego czy dwóch przyjaciół, ale prawdziwych niż miliard fałszywych. E, takie jest moje zdanie, kochani widzowie, nie wiem jak wasze. E, co jeszcze lubię? No, lubię oczywiście sport, pograć sobie w piłkę nożną czy w koszykówkę. Oczywiście lubię kobiety i sprawy męsko-damskie <clears throat> i tym podobne rzeczy. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, możecie mi pisać pod tym filmem w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć oczywiście z klawiatury lub ewentualnie nagrywając kolejny filmik z odpowiedziami na wasze pytania.
I oczywiście, jeśli filmik się podobał, to łapkę w górę, jak nie, to łapka w dół. A mówił do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć. Pa, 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 kochani, do następnych filmików. Na razie.